Cześć, ja nazywam się Bart i prowadzę swojego bloga survivalowego, który nazywa się Człowiek w Mieście. Realizuję tam przede wszystkim zagadnienie survivalu, który jest moją pasją. Dzięki Wam, że odzywacie się do mnie, piszecie do mnie prywatne wiadomości, że to, co robię, podoba się Wam. Dzięki bardzo. Wiele też wiadomości dostawałem, że po prostu nie tylko foteczki, ale chcielibyście zobaczyć również filmy. Specjalnie dla Was zakupiłem sobie kamerkę do tego celu, żeby ją zabierać na moje wypady i nagrywać Wam to, co się wtedy dzieje. <clears throat> Co o mnie? Ja nie jestem ekspertem od survivalu. W moich filmikach nie chcę nikogo nauczać, jak ma robić, co, ro-, co ma robić. Po prostu będę realizował survival, jak ja to widzę, pokazywał moje patenty, jak ja odbieram otoczenie i tak dalej. Naukę zostawiam fachowcom, ludziom doświ- z doświadczeniem, z kwalifik- z kwalifikacjami i to do nich się udawajcie. W moim blogu oczywiście chcę i w moich filmikach przedstawić zagadnienie survivalu, ale nie tylko to, tą sztukę przetrwania rzeczywistą, ale przede wszystkim, że przetrwać znaczy bawić się. Ja na moich wypadach zajebiście się bawię, e, uwielbiam to i właśnie chcę przedstawić troszeczkę fanu w moich filmikach. Nie tylko tłuczenie, napierdalanie krzesiwem i nożem, ale też żeby było śmieszniej. E, No i myślę, że to będzie przez Was też fajnie odbierane. Co jeszcze w moim blogu? Na pewno dużo sprzętu będę przedstawiał, e, niekonwencjonalnych troszeczkę metod. Lubię bardzo łączyć przedmioty, wykorzystywać coś z niczego, także myślę, że Wam się będzie to podobało. No i co? Przede wszystkim będzie trochę zabawy. <clears throat> I na koniec mała zapowiedź. W ten weekend Tomek, mój kolega z Working Life, rzucił mi wyzwanie, żeby sprawdzić swoje umiejętności, skonfrontować je dzięki dwóm narzędziom. Nożyka i krzesiwka. Wyposażeni obydwaj tylko w dwa te narzędzia, musimy przetrwać noc. Więc mamy challenge, także do roboty. Zapraszam na mój kanał, na mojego Face'a, na mojego YouTube'a. Będziemy działać. Pozdro.
Tylko zakupiłem sobie <coughs> kurwa mać. Tym dla was będę kręcił materiał. Survivalem interesuje się mnóstwo czasu, bardzo dużo. Kurwa. Kurwa, jeż zapierdala. Zajebiście.